Witam w powakacyjnej migawce. W dzisiejszym odcinku Bruce Willis wraca na ekrany kin w czwartej części Szklanej Pułapki. Będzie też książka Alistair MacLean, a na dokładkę płyta zespołu Happysad i anime Midori no Hibi. Bruce Willis wrócił z kopa. Z kopa w otwarte drzwi. Jego najnowszy film Szklana Pułapka 4 nie jest za dobrym filmem. Dialogi są płaskie, fabuła marna, a logika żadna. Jedyne, co ratuje ten film, to przepiękne efekty specjalne. Jeżeli ktoś lubi takie kino, proszę bardzo. Ale ja ponownie na ten film nie pójdę. Szkoda pieniędzy i czasu. Książka HMS Ulysses autorstwa Alistair MacLean opowiada o statku przewożącym konwoje do Murmańska. Druga wojna światowa jest to czas, w którym ludzie spotykali się z najniebezpieczniejszymi przeciwnościami losu. Ogromne sztormy, potężne fale to tylko jedne z nielicznych zagrożeń. Łodzie podwodne, cicha śmierć i ogromny triptis niemiecki, który ma wypłynąć z portu podobno. Ludzie w tych warunkach wariują. Ludzie nie wytrzymują. Kapitan Valery i jego załoga zostają poddani najniebezpieczniejszym warunkom, jakie panują na północnym Atlantyku. Książka ta jest naprawdę godna polecenia i opowiada to, czego ludzkie oczy jeszcze nigdy nie widziały. Tym razem chciałbym Wam zaproponować coś z polskiego rocka. Nowa płyta Nieprzygoda Happysada. Jest to naprawdę godna polecenia płyta. Mi się strasznie podobała ze względu na kawałki, które jednocześnie opowiadały o utraconej miłości, a jednocześnie przyprawiały o nastrój nadziei. Naprawdę podobała mi się ta płyta i czas spędzony nad nią to nie był czas stracony. Potrafiłem w tym momencie się wyluzować i zasięgnąć do głębi muzyki polskiej. W tym odcinku opowiem o anime. Anime jest to manga przeniesiona na ekrany kin. Anime Midori no Hibi opowiada o chłopcu Seiji, który budzi się pewnego dnia z małą dziewczynką zamiast ręki. Oczywiście mała dziewczynka nie ma nic przeciwko, gdyż może spędzać teraz czas ze swoim ukochanym Seiji. I tu zaczynają się ich problemy, gdyż Seiji jest znanym bijatyką na całe miasto. A jak tu walczyć, skoro ma się małą dziewczynkę zamiast prawej ręki?
Anime to można łatwo znaleźć w internecie, ale w wersji angielskiej. W wersji polskiej jeszcze nie znalazłem, ale dla prawdziwych fanów anime nie powinno to stanowić żadnego problemu.